Hejka wszystkim, dzisiaj pokażę Wam y, mój mini haul y, zakupowy z Allegro. Y, no to zacznijmy tak. Takie naklejki handmade. Możemy je sobie. O, takie bardzo fajne. Handmade. Tylko wiadomo, jest w odbiciu lustrzanym, także no. Dalej oczka takie do y, pluszaków na szydełku. Mamy tutaj dziesięć różnych rozmiarów oczek. Mega fajne. No i zatyczki. Więcej zatyczek. Dalej. To są takie e, kamienie naturalne z dziurką. No to tak. Tu w środku są jeszcze wszystkie wpakowane w takie, o, mini, mini. Za chwilę Wam to odpakuję i Wam pokażę. No i tak one się ogólnie prezentują. No, może nie jest ich jakaś mega duża ilość, ale jest ich sporo. Wam pokażę poszczególne. To jest ametyst. Yy, to na pewno to jest chyba kryształ górski, to jest chyba cytryn. Ym. No i to tyle z mojej wiedzy. Yy, dalej pokażę Wam wypełnienie, które kupiłam yy, do pluszaków na szydełku. Jest to o takie wypełnienie. No jest jeszcze chyba zliofilizowane. No i mam takich trzy, czyli trzy kilo. To jest kilo. Yy, no. Yy, czyli dosyć sporo tego jest, bo właśnie mi brakło. No i to by było w sumie na tyle. Także myślę, że mój haul zakupowy Wam się podobał. I bye!